Zawieranie umowy najmu lokalu użytkowego rządzi się swoimi prawami. Zazwyczaj wynajmujący chciałby wynająć ten lokal na jak najdłuższy okres czasu z uwzględnieniem możliwości waloryzacji czynszu, a także z zapewnieniem sobie możliwości wypowiedzenia umowy najmu w jak największej ilości przypadków, a najlepiej w dowolnej chwili. Interesy najemcy są zgoła przeciwstawne. Nawet jeżeli najemca jest zainteresowany wynajęciem lokalu użytkowego na jak najdłuższy okres, to tylko w takim przypadku, w którym będzie miał prawo, będzie miał możliwość wcześniejszego wyjścia z tej lokalizacji, wyjścia z tej umowy. Najemca często chce także wynająć lokal na próbę, jednocześnie gwarantując sobie możliwość jednostronnego przedłużenia okresu obowiązywania umowy najmu tego lokalu wtedy, kiedy ta lokalizacja okaże się sukcesem. Na pewnym etapie zastanawiania się nad zawarciem umowy najmu albo już w trakcie trwania negocjacji co do tej kwestii, co do kwestii wynajęcia tego lokalu, często pojawia się następujące pytanie. Na jak długo można wynająć lokal użytkowy? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem umowanajmu.info. Jeżeli szukasz informacji na temat umowy najmu, także lokalu użytkowego, zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga, znajdziesz tam mnóstwo informacji na ten temat. Podstawową informacją dotyczącą okresu, na jaki może zostać zawarta umowa najmu lokalu użytkowego, jest to, że okres ten różni się w zależności od tego, kto zawiera umowę. Możliwe jest wystąpienie dwóch sytuacji. Po pierwsze, umowa jest zawierana pomiędzy dwoma przedsiębiorcami. Po drugie, umowa nie jest zawierana pomiędzy dwoma przedsiębiorcami. Jako przedsiębiorcę należy traktować każdą osobę prowadzącą działalność gospodarczą. Tak osobę fizyczną, jednoosobowego przedsiębiorcę lub przedsiębiorców działających w formie spółki cywilnej, jak i spółkę, na przykład spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Umowa najmu lokalu użytkowego zawierana przez dwóch przedsiębiorców może być zawarta albo na czas nieoznaczony, albo na czas określony, nie dłuższy niż 30 lat.
Możliwość zawierania umowy najmu na okres 30 lat została wprowadzona jednak całkiem niedawno, dopiero z początkiem 2009 roku. Do tej chwili, czyli do końca 2008 roku, kodeks cywilny nie różnicował umów zawieranych przez dwóch przedsiębiorców od innych umów, czyli nie uwzględniał tego podziału, o którym mówiłem na wstępie. W konsekwencji także dwóch przedsiębiorców mogło zawrzeć umowę maksymalnie na okres 10 lat. W kontekście 30-letniego okresu najmu należy absolutnie pamiętać o jednym. Aby było możliwe zawarcie umowy na tak długi okres, konieczne jest, aby obydwie strony, czyli tak wynajmujący, jak i najemca, były przedsiębiorcami. Jeżeli przedsiębiorcą jest tylko jedna osoba, albo wynajmujący, albo najemca, zawarcie umowy na okres 30 lat nie będzie możliwe. Jeżeli chodzi o drugą z wspomnianych przed chwilą możliwości, czyli zawarcie umowy najmu lokalu użytkowego, która nie jest zawierana pomiędzy dwoma przedsiębiorcami, a w konsekwencji oznacza to także, że jest zawierana przez jedną osobę prowadzącą działalność oraz przez drugą osobę, która nie prowadzi działalności gospodarczej, to okres obowiązywania tej umowy także może być określony na dwa sposoby. Umowa taka może być zawarta na czas nieoznaczony, podobnie jak miało to miejsce w poprzednim przypadku, czyli w przypadku zawierania umowy przez dwóch przedsiębiorców. Umowa taka może być także zawarta na czas oznaczony. Jednak w tym przypadku okres obowiązywania umowy najmu nie może być dłuższy niż 10 lat. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Umowa najmu lokalu użytkowego może być zawierana na czas nieoznaczony, niezależnie od tego, kto jest stroną takiej umowy najmu. Możliwe jest także zawarcie umowy najmu lokalu użytkowego na czas oznaczony. Jeżeli stroną takiej umowy jest dwóch przedsiębiorców, to okres obowiązywania takiej umowy może wynosić aż 30 lat.
Z drugiej strony, jeżeli umowa nie jest zawierana przez dwóch przedsiębiorców, to okres obowiązywania tej umowy nie może być dłuższy niż 10 lat. Dziękuję Ci za poświęcenie kilku ostatnich chwil na zapoznanie się z tym materiałem wideo. Mam nadzieję, że informacje, które uzyskałeś, były dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem autorem bloga pod adresem umowanajmu.info. Jeżeli jeszcze nie miałeś okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz.